Siemanko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Powiem tak, na samym początku <laughs> zrobiłem takiego faila, chciałem puścić misję zwiadowczą, tylko i wyłącznie dlatego, że chciałem wam pokazać, jak ten Minotauro będzie wyglądać z tymi osłonami. Bo z tego, co mi się wydaje, my jako tutaj gracze będziemy mieli duży wpływ na to, czy te osłony zostaną wprowadzone, czy nie, a nie oszukujmy się. Kurde, znowu powtarzam to, nie oszukujmy się. Nieważne. W każdym razie fail jest taki, że puściłem zwykłego randoma zamiast misji zwiadowczą. Dzisiaj zagram tylko dwie bitwy, bo po raz kolejny średnio z czasem, a nie chcę was tutaj zostawiać bez niczego. I to nie jest tak, że robię coś na odwal się, tylko po prostu przez ostatnie trzy czy cztery dni cały czas mam z wami tutaj kontakt na temat tych zdarzeń losowych, czy też tych osłon i chcę cały czas z wami tutaj prowadzić taką konwersację. Widziałem, że dużo osób napisało, że na Himmelsdorfie te zdarzenia losowe będą spoko i teraz już mówię dlaczego. Niektórzy gracze tak napisali, ponieważ stwierdzili, że jak taki obiekt dwa siedem dziewięć zajmie sobie agresywnie ósemkę, no to wtedy nic mu nie zrobimy. I tutaj argumentem było to, że jak będą te zdarzenia losowe, no to obiekt dwa siedem dziewięć będzie musiał pojechać albo do przodu, a nie, że będzie podbijać się cały czas na nasypie. Jest to po części zrozumiałe, rozumiem czemu. Mm, jakbym miał A P K, to bym go przebił. Mniejsza. Jest to po części zrozumiałe, wiem czemu ta osoba tak napisała, ale teraz już wam tłumaczę, o co chodzi. Gdyby W G dodało, tak jak wam mówiłem, mapy, ale po zmianach, po tych wydarzeniach losowych, no to wtedy odblokuje nam się cały środek. I co z tego, że dwa siedem dziewięć zajmie ósemkę, jak my będziemy mogli grać na środku, bo będzie tam wrak sterowca, który pozwoli nam zagrać agresywnie na środku. Mnie najbardziej w Himmelsdorfie wkurza to, że właśnie nie ma tam w ogóle możliwości gry na środku. Każdy podjazd przez środek kończy się wywaleniem za zero, bo czołgi mogą wychylić się z linii trzy, z okien, mogą po prostu złapać nas w takie krosy, że my nic nie zrobimy. A tak to jak będzie... Ale zepsułem. A tak to jak będzie ten sterowiec, no to w końcu na tym Himmelsdorfie będzie jakakolwiek opcja gry. I moim zdaniem to rozwiązanie, które ja proponuję, jest tutaj najlepsze, bo zdarzenia losowe na takiej małej mapie, która ma tam ile? osiemset na osiemset ma Himmelsdorf? Chyba tak, Himmel jest osiemset na osiemset. Moim zdaniem zdarzenia losowe na tak małej mapie to nie jest dobry pomysł. Tak jak już mówiłem wczoraj, ta mapa po prostu nie jest dostosowana do tego, żeby były na niej zdarzenia losowe. Tak jest moje zdanie. I właśnie o to chodzi, dlatego stawiam ten filmik, żebyśmy my tutaj podyskutowali. Tylko ja dzisiaj zrobię mały błąd, tak jak <laughs> powiedziałem, mam mało czasu i niestety nie zrobię tego tak jak powinienem. No strzelaj tą beczką, postaw go na gąsce, ja go skończę. Masz jeszcze jedną pechę. Super. Ja nie zrobię tego tak jak powinienem. Powinienem zrobić screena tego komentarza, teraz go wstawić na środek ekranu i wtedy tutaj udzielać odpowiedzi. Zrobię tak następnym razem, a dzisiaj co? Zagram, zagram, dokończę bitwę na Rzece Perłowej i potem zagram jedną bitwę. Mam nadzieję, że rzuci mnie na Ruinberg, bo tyle gadałem o tym Minotauro, a ani razu nie zagrałem tym czołgiem. W sumie może dlatego, <laughs> że nie mam go na swoim głównym koncie, tylko na koncie C C K.
I mam nadzieję, że rzuci mnie na mapę Ruinberg albo na Himmel, żebym mógł używać osłony, albo żebym mógł przepychać te wraki, które są na Ruinbergu. Musiałem się wycofać z tamtej pozycji. Widzę, że Patton puszuje, czy nie? Nie, on chyba nie puszuje. Hmm. To dobra, to muszę, muszę ustawić na tego S-Konka, który tutaj chce tego A M X-a strzelać. Okej, S-Konk się odbił. O, puszuj tym koniem, dawaj, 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 chodź tu. Ten koń puszuje? Nie, nie puszuje. A ten drugi stoi na cover, tak? Dobra, wiecie co? Ja podjadę. Ten S-Kong do mnie strzeli. Okej, odbił się na całe szczęście. Ale ja pomogę mojemu Leopardowi. Nie, dlaczego? Dlaczego, stary? Dobra, S-Kong dostał. Chyba udało mi się uszkodzić silnik tego gracza. Ciekawe, czy to wejdzie. Mam hita, powinno wejść. Mhm. Powinno, ale weszło. Mam dosyć spory problem. Może teraz nie. jeden H P. jeden H P. Co to jest? Mam pomysł. Ten S-Kong teraz będzie chciał mnie spikować. Mm. Jak ja się odbijam w takiej sytuacji? Jeszcze Arta strzela. Zostaw mnie tym S-Koniem. Ciekawe, czy on wie, że ja ładuję. Tak wygląda, jakby chciał się wychylić. Ja mam teraz taki pomysł, że załaduję haeki i spróbuję wykończyć tego konia, który, który jest na jeden strzał. Ajajaj. Niedobrze, bardzo niedobrze. Chodź tym koniem. Dobra, koń w garażu, mam A M X-a na plecach. Muszę to puszować. Szkoda, że mam haeki. To trochę komplikuje. O nie, ale się porobiło. Dobra, koń dostał za sto trzydzieści siedem. Nie wiem, czy uda mi się uciec, najprawdopodobniej nie. Nie spodziewałem się, że ten S-Kong podjedzie tutaj na D sześć, D siedem. Jakbym wiedział, że on tak skróci, to bym ładował hity i wtedy najprawdopodobniej udałoby mi się tutaj wygrać. Ale tak czy siak tutaj zepsułem po całości, bo ja powinienem tego konia przebić, jak tutaj się wychylał. To był ten moment, w którym miałem dwie pestki i ten koń miał siedemset H P. Mogłem na spokojnie tutaj to wygrać, ale no cóż, niestety zrobiłem błąd. Ale tak jak mówiłem, ja tym Minotauro praktycznie w ogóle nie grałem i nie wiem do końca, jak grać tym czołgiem. I teraz dopiero widzę, że ten czołg ma strasznie rozwalone działo. Ale dobra, ja teraz nie będę przedłużać i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa zakończona porażką, trzy tysiące trzysta uszkodzeń, dwa tysiące osiemset odbitych uszkodzeń, dwa fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy, misja zwiadowcza. I lecimy z drugą i ostatnią bitewką w tym materiale. Proszę, Ruinberg albo Himmelsdorf, błagam. Kronie, zawiedź mnie, dawaj. <laughs> Nie no, to jest jakaś klątwa. Serio, to jest klątwa bezpiecznej przystani.
<laughs> Nie mam pytań. Z dwojga złego dobrze, że rzuciło mi bezpieczną przystań, a nie Prochorówkę, bo na tej Prochorówce nie ma żadnych kontenerów ani osłon, które mógłbym użyć na tym Minotauro. A tutaj mogę podjechać sobie na kwadrat B sześć, złapać tę osłonę i sobie jakoś to spuszować, tak jak to robiłem grając I S M siedem. Czy ten I S siedem chce mnie pchać? Nie, już <laughs> myślałem. Nie rób tego, dawaj, wyprzedź mnie. Powiem wam, że jestem naprawdę w szoku. Nie spodziewałem się, że ten Minotauro może mieć tak niecelne działo. Nie. Nie zatrzymujcie się na środku mostu, come on. Ja tutaj chciałem to sobie zająć. Wejdzie snapik? Nie, nie wejdzie. A, ale ten face może już trafić snapika. Spróbuję go wykończyć, mam hita, powinno wejść po wieży. <laughs> Okej. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Face jest na jeden strzał, ja tutaj spróbuję podjechać, aczkolwiek ten obiekt dwa sześć osiem cztery troszkę mnie niepokoi. Obstawiam, że ten gracz tutaj podjechał. Ja użyję kontenera i sprawdzę, co się tutaj dzieje. O, kran, obiekt dwa sześć osiem cztery, ja mam bicie na jego włas. <laughs> Okej, przed chwilą powiedziałem, że Minotauro ma niecelne działo, żartowałem. Najcelniejsze działo na T D kach, patrzcie to. No, pokaż włas. Nie, no co ty robisz tą E piątką? Czemu przesuwasz? Dobra. O nie, ten dzik teraz da mi pestkę. Muszę się schować. Dobra, dzik nie trafił. Mam jeszcze kilka sekund. Aha, ten Conqueror. Gdzie ty mnie przebiłeś? Po wieży. Okej, czaję. Mogę ustawić się tak jak teraz. Ciekawe, czy mnie przebije. Okej, przebił. No tak, pokazałem ten włas. Dobra, płynie statek. Płynie statek, to ja teraz mogę tutaj podjechać. Muszę złapać tę osłonę, która tutaj jest. Kran. Aha, bo kran tutaj przejechał? Nie. On nie jest tutaj w tym miejscu. Ale troszkę to zepsułem. Nie powinienem przyjąć tej pestki od tego dwa sześć osiem cztery. Ale no cóż, stało się, trudno. Mam nadzieję, że teraz nie dostanę jakiegoś przebicia po tym włazie. Nie ukrywam, troszkę się wkurzyłem. Dalej. Przewróć się. Dobra, mamy to. Mamy to. Jest Conqueror, którego udało mi się przebić. O, jest jeszcze kran. Mogę jakoś przebić tego konia? Kran na traku. Możesz tym I S siedem? Super. Spróbuję go wykończyć. O, nie spróbuję, bo ten obiekt dwa sześć osiem tutaj zasłoni. Dobra, dwa sześć osiem na traku. Nie wiem, czy uda mi się go złapać. Nie, nie uda mi się go złapać, a szkoda. Może teraz po włazie? Weszło za pięćset szesnaście. Ten obiekt strzelił, to mogę to wykorzystać i spróbować jakoś wykończyć tego krana na przykład. Dobra, weszło. Ja teraz ładuję. Minotauro nie ładuje jakoś super długo, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby podjeżdżać tak jak teraz, chociaż nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie, no nie, to na pewno nie jest dobry pomysł, patrząc na to, że Conqueror ma celne działo. dwa siedem dziewięć tutaj jest po lewej stronie, ale on nie ma na mnie bicia. Tego konka musiałbym jakoś rozwalić. Hmm. Jest Conqueror. Ja już przeładowałem, więc niby mogę podjechać. Dobra, jedziemy. Włas. Ciekawe, czy wejdzie. Weszło. Szkoda, że dostałem to przebicie, naprawdę szkoda. Spróbuję go wykończyć, mam jeszcze dwie sekundy. Powinno wejść po tym włazie. Okej, weszło. I mogę teraz spuszować tego dwa osiem trzy. Nie mogę, bo on ucieka. Chociaż z drugiej strony to dobrze, bo ja teraz mogę sobie spikować tego obiekta dwa siedem dziewięć, który, okej, strzelił. A jak on strzelił, to po prostu wyjadę i do niego strzelę. Mam jego przednią płytę. Przednią płytę, górną płytę chciałem powiedzieć. Ciekawe, czy mu polosuję. Uważaj tam lorką, uważaj, super. Może uda mi się go wykończyć? Może. Tak, jest, dwa siedem dziewięć w garażu. Ja teraz przeładuję i pojadę po tego dwa osiem trzy. Kurde, szkoda, że tutaj przyjechał ten obiekt dwa sześć osiem cztery. Ten gracz troszkę pokrzyżował moje plany. Ja tutaj chciałem złapać tę osłonę. Tylko teraz tak, granie na płasko takim Minotauro nie ma żadnego sensu, więc najlepiej byłoby, gdyby rzeczywiście rzuciło mnie na ten Ruinberg czy Himmelsdorf. Wtedy mógłbym pograć z osłoną i mógłbym podnieść troszkę swoją wieżę. Wtedy ten S-Kong nie mógłby przebić mnie po włazie, tak samo ten obiekt dwa sześć osiem cztery. Także te osłony nie są takie dobre, jak myślałem. Znaczy, inaczej, są dobre, jak Minotauro nie jest na płaskim terenie, bo jak jest na płaskim terenie, no to wtedy po prostu celujemy we włas i możemy go przebić. Gorzej jak Minotauro jest pod lekkim kątem, no bo ten czołg też ma dobre opuszczenie działa i po prostu może złapać hull down i wtedy mamy problem, żeby go przebić. I wtedy taka osłona naprawdę może nam bardzo, ale to bardzo zaszkodzić. Druga bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące osiemset uszkodzeń, trzy fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!